Elo, elo, 320. Nagrałem kolejny odcinek i dzisiaj zagramy w inną grę. Właśnie w gry Google Play. Tylko najpierw muszę to znaleźć, bo nie wiem, gdzie to w ogóle mam. O, tu. Tutaj. Już zaraz zaczynam. Niech mi się załaduje najpierw. O, a to co? Nie, lepiej tak. O, mam to. Okej. Bam, bam, bam. Mogę zagrać w to, ale bardziej na tych normalnych grach. Super, no nie, nie Fun Race. O. Sapera Pasjansa możemy albo... Mogę zagrać ten Idle World. Strasznie fajna gra, polecam. No może nie tak strasznie fajna, ale budujesz świat po prostu. No tutaj już... Mam już drugi świat. I patrzcie, Amerykę, znaczy Afrykę. Ble, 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 dobra, ble, ble, ble. 100. Bum. Prawie będę miał całą Afrykę. Afryki, tyki, Afryka. Bum, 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 bum. O. To nie jest potrzebne. Dobra. O! Okej, to gdzieś tu musi być. O! Widzę. Tam takie o, tyci, tyci, o. O, tu, tu. Jakie malutkie. U, mam południową Afrykę. O! Jej! Jej! Dobra, czas na oceany. To może przynajmniej zrobię 50. Tak! Mam Azję! Ten... Czekajcie, zaraz pokażę. Ten wielki świat! Do tego to fajna muzyczka, posłuchajcie.
Serio fajna muza, co? O. Tutaj mam więcej. O, patrzcie. Wow. Dobra. Jest jakiś soil. Ale ten świat to już jest po prostu. O! To są te bakterie! Wow. Czekajcie, ja coś muszę sprawdzić. To są te jakieś fungi. Algae to jest coś takiego zielonego tu było gdzieś. O! Na tym świecie. O! Ja. Okej, dobra. Teraz wybieramy inną. Napiszcie mi w kolejnym odcinku, co mam nagrać. Proszę, tu wam pokazuję. Przeczytajcie sobie, daję wam kilka sekund. Dobra. To. Oprócz tego VR. I ma moja biblioteka, bo tata mi to ściągnął. To nie. O tu. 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 No i jeszcze. No i jeszcze to. Oprócz Project Painter. Moje pierwsze apki. Dobra, więc nara. Napiszcie w komentarzach, co mam zagrać.